Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami już z Włoch, z przepięknego miejsca. Słuchajcie, zaraz wam pokażę, jaki mamy widok z okna. Mieszkamy w takim bardzo klimatycznym domu. Tutaj jest jezioro Como. Tutaj zobaczcie, jest nasz ogród, duży stół. Tam jest basen, a tam jest jeszcze piękniejszy widok, który pokażę wam później, ponieważ lecimy zaraz na kawkę i ja się zbieram. A tu jest Wiktor, który ma naprawdę dobre śniadanie. Ty się najesz tym? Jak taka matka teraz zabrzmiała, ty się najesz tym?
Powiem tak.
Powiedz.
Chciałem, żeby zostało dla innych, więc zabrałem sobie, ale nie.
O, to jest dopiero dobre serce. Słuchajcie, w tym domu jest jedenaście sypialni, on jest naprawdę bardzo duży i bardzo stary. Czuć, że ten dom po prostu ma duszę, ale wszędzie są takie piękne okiennice i bardzo, ale to bardzo dużo zieleni. Ten ogród wygląda totalnie jak tajemniczy ogród. Pod kątem spacerków z Edzią jest naprawdę super. Edzio tutaj śpi, a ja wam szybko pokażę, jak to jest pięknie. Tutaj mamy taki naprawdę duży stół, przy którym sobie spędzamy razem czas. Tutaj leżaczki, a tam możecie zobaczyć już jezioro Como, taki jeszcze bardzo urokliwy kościół, który w ogóle z tej perspektywy wygląda, jakby był na naszym podwórku, ale nie jest. Tam już jest ulica. Dom jest bardzo stary i naprawdę czuć, że ma duszę i myślę, że mieszkała tutaj bardzo zamożna rodzina, dlatego że są też pokoje dla służby, jest taki dzwoneczek w kuchni, tam dalej jeszcze za domem jest taki drugi malutki domeczek, myślę, że też dla osób, które właśnie tutaj pracowały. Wyspałeś się, fajnie się spało. Masz odgniecioną poduszkę na policzku, wiesz? I zobacz, i wujek do ciebie przyszedł, i tata. Tak, fajnie.
Do, jak do Włoch jechaliśmy, z rana to on identycznie wyglądał.
Tak, on jest w ogóle najsłodszy po przebudzeniu, tak?
Boże. Tylko jak ten, zawsze mi się kojarzy z tym Kevinem, jak wstaje i taki, wiesz, chodzi po tym domu, to on jest już.
<laughs> Lecimy, moi drodzy, na miasto, na włoską kawusię. Ja pierdzielę, co to jest? Mamy awarię w Skodzie wycieraczek po prostu.
A, dobrze, już nie pada.
Dobrze, że nie pada. No, dzisiaj mamy piękną pogodę, świeci słoneczko i jest fantastycznie. Michał wygląda jak włoski gangster. <laughs>
Klimacik jest.
Oho. O nie, tam jest samochód, zobaczcie. No ciekawa droga, powiem szczerze. A w ogóle tu jest zakaz, zobaczcie.
Siema.
Fajnie?
<laughs>
O. Idziemy, słuchajcie, do jakiejś kawiarni usiąść sobie, ale naprawdę jest taki klimacik tutaj. Przepięknie.
Czy wy widzicie te dobrodziejstwa? Ciekawe, ile to wszystko to jest kalorii. Jak myślicie?
A z dziesięć tysięcy.
<laughs> dziesięć tysięcy. Ja myślę, że bardzo dużo.
Nie, nie ma croissant pięćset.
Mi się wydaje, że ma troszeczkę mniej niż pączek,
czterysta pięćdziesiąt max.
Dobra, można?
ale z czterysta ma. Wygląda to naprawdę dobrze.
Akcja.
A dla mnie kawusia.
Akcja.
Dawaj.
Musimy się zamienić, bo to są wasze.
No,
Nie ma jakoś bardzo dużo.
Wow. Odstawiliśmy dzieci do domu i jedziemy teraz razem do Lecco, ponieważ bardzo z Jurim chcemy pojechać do miejsca, w którym byliśmy tutaj właśnie te cztery lata temu i zrobić sobie zdjęcie, tym razem z Edziem, właśnie przy tych drzewach. Poprosimy, poprosimy kogoś, żeby nam ktoś zrobił taką fotę, albo sobie zrobimy samowzwalaczem.
Mówisz, masz rację, kochanie.
Ale jedziemy. To jest co prawda czterdzieści dwie minuty, więc daleko.
czterdzieści dwie minuty.
Dotarliśmy do miejsca, gdzie robiliśmy zdjęcie. Spotkaliśmy w ogóle super Polaków, którzy zrobili nam e, pamiątkowe zdjęcie, tym razem z Edziem. Idziemy teraz usiąść na chwileczkę, napić się czegoś. Fajnie tu wrócić.
No.
Gdzie znaleźliśmy dokładnie to miejsce, w którym spaliśmy. Idziemy tam.
Balkonik nasz.
Chciałam wam tylko powiedzieć, że to był dzień, w którym pierwszy raz zmontowałam film. Miło tu wrócić. Nie wzięliśmy Edziowi na wyjazd żadnej jego zabawki, zostawiliśmy w aucie. I tak idę i tak mówię, może tu będzie zaraz jakiś sklep z zabawkami dla dzieci. Patrzę, Chico, centralnie obok niego staliśmy, zamknięty?
Tak.
A od kiedy jest otwarty?
Od piętnastej. Za godzinę.
No to idealnie. Usiedliśmy sobie w restauracji. Zaczekamy na pewno tę godzinę, bo chcę kupić Edziowi jakąś zabawkę, bo trochę przyznam wam, że no nie ogarnęliśmy tego, ale one zostały niestety w naszym aucie na lotnisku.
Przyspieszyliśmy trochę.
No, śpieszyliśmy się i nie ogarnęliśmy tego. Juri myślał, że ja je wsadziłam, ja myślałam, że Juri je wsadził i jakoś tak nie wzięliśmy. No a czasami by się przydała jakaś zabawka. E, ma tylko gryzaczki tak naprawdę i biboxa. I bawi się też mokrymi chusteczkami albo opakowaniem po pieluchach. Bawił się jeszcze paczką, opakowaniem po jakichś chrupkach, takim szeleszczącym. Także miło by było, gdybym miał jakąś zabaweczkę i powiem wam, że bardzo się cieszę, ale to jest niesamowite, że centralnie szłam obok tego sklepu Chico i powiedziałam do Jurija, fajnie gdyby był jakiś sklep dla dzieci. Ale miałam ochotę na wodę, taką zimną, zimna, gazowana woda. Buongiorno. Zrobiło się cieplutko, także zdjęliśmy Edkowi spodenki. Chyba już otworzyli Chico, także idziemy po jakąś zabawkę. U nas w ogóle nie ma takiego sklepu Chico. Chico jest generalnie w smykach i tak dalej, ale takiego wiecie, całego sklepu nie ma. Dział zabawek jest tutaj naprawdę obszerny. Och Boże, jaki zajebisty żółw, zobacz. Świetny. Powiem wam, że jest tutaj naprawdę ogromny wybór dosłownie wszystkiego. Zobaczcie, gdzie my wjechaliśmy. Tutaj generalnie można wjechać, <laughs> jakby co.
Po prostu jest tak dużo turystów. Jesteśmy w Bellagio, byliśmy również tutaj, jak byliśmy w Lecco, płynęliśmy tu promem, a teraz przyjechaliśmy tutaj autem, ponieważ idziemy wszyscy razem na obiad. Ekipa już jest w restauracji. Szczerze mówiąc, to nie wiem, dlaczego Juri tu wjeżdża, bo tutaj na bank nigdzie nie zaparkujemy.
No trzeba jakoś pojechać. No muszę już przyjechać, no kurde.
Tak nas też prowadzi nawigacja. Nie było zakazu, nawet zapytaliśmy pana. Pan pokierował nas, pokazał tak, żebyśmy jechali, ale się nie spodziewaliśmy, że tu będzie tyle ludzi.
Jedźcie.
O cholera. Ja pierdzielę.
Ja tam lubię takie akcje.
Powiem wam, że całkiem śmiesznie. Uważaj na pieska.
Mhm.
Jezu, uważaj na dzieci.
Kocham takie akcje. Ja na przykład lubię. To jest dla mnie adrenalina.
Tutaj może gdzieś, co?
No zaraz coś.
Okazało się, moi kochani, że znaleźć stolik dla dziesięć osób w Bellagio to nawet nie powiem, że to jest wyczyn, po prostu nie jest możliwe, dlatego troszeczkę się rozdzieliliśmy. Część ekipy już je, a my właśnie czekamy na nasz sześcioosobowy stolik. Edward, czy ty będziesz mieć miejsce honorowe przy tym stole?
No raczej.
Carbonara była medium rare.
No, taka była... Dzień dobry, moi kochani. Kolejny dzień.
Kolejny
Wysłać Dariusza na zakupy.
No, ale my chcieliśmy wszystkiego spróbować, nie?
Kolejny
To mamy, słuchajcie, zapasy glutenu na najbliższy tydzień. <laughs>
Podgrzewamy ją.
Powiem ci, tak jest pyszna.
Pokaż wszystkim, z jakich rarytasów korzystamy sobie.
No.
dwudziestopięcioletnia
Ocet balsamiczny.
Naprawdę? Ja go jeszcze nie próbowałam.
No, pyszny jest.
Ja muszę spróbować.
No.
Miałam być na diecie bezglutenowej, ale powiem wam, że strasznie ciężko tutaj. Naprawdę ciężko.
We Włoszech nie ma glutenu chyba.
Tu jest po prostu inny gluten, to wygląda dobrze.
Jest niepopularny. Dobra jest? Mhm. Tylko uważaj na podkoszulkę.
Wrzucę wam teraz tutaj, co nagrał Dariusz, jak tutaj panie nabijają croissanty. Lecimy właśnie do miasteczka, które nazywa się Varenna. To jest kawałek od nas, ponieważ tak około godzinkę, także robimy sobie taką wycieczkę.
Prawdopodobnie, też nawet nieprawdopodobnie, na pewno zjemy tam obiad. Wyciągnęłam, słuchajcie, mój kapelusz, ponieważ moja przyjaciółka Martyna napisała mi, że jak wrócimy do Polski, to zostanie nas jesień. Także to jest ostatni dzwonek na letnie stylówy i sukienki i tak dalej, także założyłam sukienkę, kapelusz, a dzisiaj, słuchajcie, po śniadanku trochę popracowałam, a potem pochillowaliśmy sobie tutaj na leżaczkach, bo dzisiaj jest naprawdę ładna pogoda, świeci słoneczko, jest cieplutko. Wyjechaliśmy troszeczkę wcześniej, nasza ekipa do nas pewnie dojedzie, dlatego że Edzie jest bardzo śpiący i nie chcieliśmy już, żeby, wiecie, tutaj szedł spać, za chwilę się budził i tak dalej. Stwierdziliśmy, że lepiej jak już pojedziemy i sobie spokojnie zaśnie na tą godzinkę w samochodzie. Mieliśmy jechać do Varenny, a jesteśmy znowu w Lecco. Stwierdziliśmy, że trochę jednak za daleko do tej Varenny, bo to była ponad godzina drogi i przyjechaliśmy sobie tutaj.
Cały czas, słuchajcie, zapominamy o tym, że jesteśmy we Włoszech. No i że jest tutaj siesta. I non stop chcemy usiąść gdzieś w restauracji, a wszystko jest zamknięte. Tak też było tym razem, ale poszliśmy sobie do takiej piekarni. To była piekarnia, w której byliśmy pierwszego dnia. E, zjedliśmy sobie po kawałku pizzy, ponieważ naprawdę jest tu pyszna pizza na takiej pincie. Rewelacja. A teraz idziemy sobie usiąść nad jezioro Como i idziemy e, dokładnie pod nasz balkon. Ten balkon, w którym tu mieszkaliśmy cztery lata temu. My potem będziemy już wracać do domku, tak żeby położyć Edziulka spać. Większość restauracji jest tutaj otwartych od osiemnastej trzydzieści. Dla nas to jest trochę za późno, dlatego że mamy jeszcze czterdzieści minut drogi do domu. Zanim zamówimy, zanim zjemy i tak dalej, to wiecie. A gdzie by nam pewnie zasnął w samochodzie, potem musiałby się obudzić i tak dalej, także męczarnia by to była dla niego i miał pewnie słabą nockę. Wolimy odpuścić, wrócimy sobie z nim do domku, położymy go spać, zjemy sobie jeszcze, mamy dużo jedzenia w lodówce, albo jak będziemy stąd wracać, to sobie weźmiemy coś po prostu na wynos i zjemy sobie w domku.
W końcu, słuchajcie, znaleźliśmy miejsce dla nas wszystkich. Wszędzie, gdzie nie przychodzimy, nie ma miejsca dla dziesięciu osób. A tu sobie znaleźliśmy, jeszcze zobaczcie, z takim pięknym widoczkiem i napijemy się czegoś, nie będziemy jedli. To w ogóle chyba jest takie miejsce na bardziej napoje. Jadzia, wyglądasz bardzo włosko. W tym dobrym tego słowa znaczeniu.
Wyszłam właśnie z Edziulkiem się przejść, dlatego że teraz jest jego pora drzemki, a tam wiecie, było trochę głośno, nie chciałam, żeby się męczył. Także idę właśnie z nim na taki szybki spacerek. Te drzewa to jest po prostu dla mnie coś niesamowitego. Zobaczcie, jak moro to wygląda. Przepiękne, piękne w ogóle kolory.
Ostatnio zauważyłam,
Chociaż nawet nie ja zauważyłam, tylko moja przyjaciółka Martyna zauważyła, jak się pakowałam przy niej. Zwróciła uwagę na to, że wszystko, co spakowałam, jest w kolorach beżu, bieli, brązu i czerni. Jedyny kolor, jaki miałam w walizce, to był różowy komplet Moodee. Przepięknie tutaj jest, naprawdę. Czyli podobał Ci się dzisiejszy dzień, prawda? Fajnie było.
Wróciliśmy właśnie do naszego domu. Ja zabieram się za montaż kolejnego filmu. Nasza ekipka jest na kolacji. My wróciliśmy, żeby zrobić Dziewi rutynkę. No i Jeziórek teraz śpi, a my zabraliśmy się za pracę.
Słuchajcie, na pewno kamera mi tego nie odda, ale o, trochę odda. Jest taki pomarańczowy księżyc.
Pomarańczowy księżyc.
Pięknie to wygląda. Mega przybliżyłam, wiesz, więc jest taka słabsza jakość. A tu już nie widać, nie?
Teraz nie widać, ale jest taki pomarańczowy szok.
Ale jest po prostu taki mega, o taki jak tutaj teraz widzicie. Jest taki księżyc i taki duży.
Jest idealnie nad górą jeszcze.
Jest idealnie nad górą, no. Pięknie to wygląda.
Jakby się toczył po górze, nie?
Mega. Naszą wycieczkę do Mediolanu zaczęliśmy od tego, że odwiedziliśmy taki outlet. Nagrałam dla Was rolkę na Instagram właśnie z tego outletu, także jeżeli chcecie, to możecie wpaść do mnie na Instagram i zobaczyć. Nagrywałam wszystko w pionie, więc nie nagrywałam już w poziomie, ale jest to outlet, który wygląda jak taki bardzo ekskluzywny second hand, gdzie możecie znaleźć Edward, gdzie możecie znaleźć topowe marki. Jest naprawdę spoko, bo są bardzo dobre ceny, ale jest ogólnie taki trochę nieład, trzeba sobie tak grubo tam poszperać, żeby znaleźć coś ciekawego dla siebie. Ja sobie siedzę z Oliwią, a cała reszta jeszcze robi zakupy. Z tego miejsca chciałam życzyć Wam smacznej kawusi. A po zakupach przyszliśmy na obiad i zobaczcie, przepiękne miejsce. My akurat siedzimy w środku, dlatego że na zewnątrz już nie było miejsca. Ale naprawdę jest tu bardzo, bardzo urokliwie. Bardzo klimatyczne miejsce. Zajęliśmy w środku dwa stoliki, słuchajcie. Tutaj mamy stolik numer jeden. Tutaj mamy stolik numer dwa. Edward sobie właśnie wybiera, co by tu zjeść.
Co?
Czy Edward wybrał? Rozdzieliliśmy się, dlatego że nasza ekipa jeszcze robi zakupy, a my sobie przyszliśmy już pod Duomo. Za chwilę sobie gdzieś tu usiądziemy i spędzimy sobie jeszcze chwilę i będziemy już się udawać na lotnisko, kochani. A to dlatego, że y, chcemy po prostu jeszcze, żeby Eddie się wyciszył, żeby sobie na spokojnie zjadł. Mamy dla niego przygotowane jedzonko w słoiczku. Chcemy sobie tak na spokojnie pochillować. Ostatnim razem jak tu byliśmy, byłam w ciąży. Edziulek był w brzuszku. Ogólnie super wspominam ten wyjazd, bo byliśmy wcześniej w Toskanii i spędziliśmy sobie naprawdę fajnie czas i byliśmy autem. Ej, w ogóle jest super, że pojechaliśmy w taką podróż autem, no bo teraz wiecie, trochę minie zanim pojedziemy samochodem w taką podróż, bo dla Edzia byłoby to zdecydowanie za długo. Jak na razie. Także fajnie, że sobie zaliczyliśmy jeszcze świeżo przed jego urodzeniem Takiego tripa autem. Właśnie mi się przypomniało, jak ostatnio tutaj miałam taki po prostu ciążowy stan, że pomyliłam i pojechałam na Fashion Week nie tego dnia, nie o tej godzinie. I byłam, wiecie, ubrana w swoją stylizację, umalowana, wszystko było gotowe. Robiliśmy sobie tutaj jeszcze zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. A potem się okazało, że mi się wszystko pomyliło i to w ogóle nie było tego dnia, tylko dzień później i o innej godzinie. Lecimy teraz do auta. Zostawiliśmy samochód na strzeżonym parkingu, nauczeni doświadczeniem z września, kiedy wybili nam szyby tutaj. No i lecimy, słuchajcie, na lotnisko. Mamy godzinkę drogi. Pójdziemy sobie na biznes z Edziem, tak żeby miał ciszę, spokój. No i wracamy do domu. Zakupy w Mediolanie uważam za bardzo udane. Naprawdę fajne miejsce pokazała nam Magda z Darkiem. Można trafić bardzo ładne rzeczy w super cenach. No w takich cenach, w których normalnie, wiecie, w sklepie byśmy na pewno nie zapłacili, dlatego że moja kurtka normalnie kosztowała siedemset pięćdziesiąt euro, bo to sprawdziłam, a ja zapłaciłam za nią trzysta, chyba siedemdziesiąt. Nadal podtrzymuję, że Mediolan nie jest moim ulubionym miejscem, dlatego że uważam, że oprócz sklepów i Duomo nie ma tu nic atrakcyjnego.
Moi kochani, my już jesteśmy w domu. Odkąd wróciliśmy, to powiem Wam, że naprawdę tyle się dzieje u nas. E, mnóstwo rzeczy i związanych z pracą, z naszym życiem rodzinnym i domem. E, także naprawdę wróciliśmy i e, żyjemy na pełnych obrotach, aż słuchajcie, prawie się z tego wszystkiego oboje rozchorowaliśmy. E, był taki jeden dzień, kiedy obudziliśmy się, ja po prostu totalnie czułam, że mnie coś rozkłada, Juri tak samo, ale na szczęście szybciutko wzięliśmy sobie podwójną dawkę suplementów. E, najpierw ja spałam godzinę, potem się zamieniliśmy, Juri spał godzinę i zregenerowaliśmy się i na szczęście czujemy się dobrze, bo teraz naprawdę tylko by tego brakowało, żeby się któryś z nas rozchorowało. Absolutnie nie ma teraz na to przestrzeni. Jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej kurtki, naprawdę jest piękna, jeszcze sobie ją tak w domu przymierzyłam. E, może pokażę Wam w kolejnym filmie, jak ona wygląda z bliska, bo teraz wrzuciłam Wam tylko taką zajaweczkę, którą e, dodałam na rolkę na Instagramie, także jak chcecie zobaczyć trochę więcej z tego outletu, to wpadajcie do mnie na Instagram. Kupiłam sobie jeszcze klapki, takie czarne, klasyczne, ale też naprawdę w fajnej cenie. Myślę, że jeżeli planujecie takie zakupy właśnie marek od projektantów, troszeczkę z tej wyższej półki cenowej, to naprawdę warto się udać do takiego outletu, dlatego że znajdziecie tam mnóstwo rzeczy, które po prostu będą w lepszych cenach. Za mną możecie zobaczyć już neon, który tutaj jest, ale cały proces tego wszystkiego będzie w kolejnym vlogu, który dla Was wczoraj nagrywałam i dzisiaj będę kontynuować. Podsumowując nasz wyjazd do Włoch, było naprawdę cudownie, fajnie, bo z Jurim nie pracowaliśmy za dużo, także troszeczkę się zresetowaliśmy, odpoczęliśmy. Edziowi się bardzo, bardzo podobało. Edzio się w ogóle na maksa tam zżył z Oliwią i Wiktorem i to było przeurocze, jak on fajnie w ogóle reaguje na inne dzieci.
E, I cudownie też, że e, wszyscy w ogóle chcieli z Edziem spędzać czas i naprawdę zawsze to jest takie mega miłe dla rodzica. My teraz będziemy mieć naprawdę bardzo, bardzo intensywny miesiąc. Ja nagrywałam wczoraj głosówki moim dziewczynom na naszym kanale, że mam nawet taki delikatną, taką obawę po prostu o ten miesiąc, bo nie dość, że mamy mnóstwo, mnóstwo pracy związanych z naszą marką como, z Moodee również, ponieważ będzie nowa kolekcja. To jeszcze mamy oboje z Jurim naprawdę zaplanowanych sporo współprac i gdzieś tam to wszystko nam się złożyło w jednym miesiącu i myślę, że będzie nam naprawdę trudno ym, wszystko pogodzić. Już słuchajcie, pojutrze zostawiamy Edzia z Asią na kilka godzin, e, dlatego że my mamy event wspólny, na który idziemy. E, I to będzie chyba taki pierwszy raz, kiedy go tak zostawimy, wiecie, odkąd już jest trochę większy, bo właśnie mówiłam dziewczynom, że trochę to jest tak, że jak był taki malutki i go nawet zostawiałam mojej mamie na trzy godziny, no to wiecie, on właściwie większość tego czasu spał, potem coś zjadł yy, i tyle. Te jego okna aktywności po prostu nie były takie długie i też nie był taki aktywny, w taki sposób aktywny. Teraz już mega łapie interakcje z ludźmi, yy, o wiele więcej jakby czai, co się dzieje dookoła niego i teraz zostawić go jest dla mnie o wiele, wiele trudniej niż jak był taki malutki. No i przede wszystkim my go nie zostawiamy z nikim, więc to też chyba jest takie dla mnie najtrudniejsze, bo no bo nie zostawiamy go, nie mamy takiej też możliwości po prostu, u nas nie ma, wiecie, babci, która ma możliwość przyjechać i tak dalej, także on jest cały czas z nami, wszędzie z nami jeździ, na wszystkie spotkania, czy to biznesowe, czy nie, był na sesjach zdjęciowych i tak dalej. No i teraz będzie w sumie pierwszy taki raz, odkąd już jest taki bardziej ogarniający, coś dookoła niego dzieje, że go zostawimy z Asią. Ale będę spokojna, bo wiem też, że Asia po pierwsze Edzia kocha, po drugie on kocha ją. Ona go też bardzo dobrze zna, ona spędza z nim mnóstwo czasu, on zawsze jak ją widzi, to reaguje na nią po prostu uśmiechem od ucha do ucha i wiem, że też przy niej czuje się bezpiecznie i wiem, że sobie na pewno spędzą super razem ten czas. Niemniej jednak wiecie, jak to jest, taki delikatny stresik na pewno będzie. Chcę też, żeby zostawał z innymi ludźmi, nie tylko żeby z nimi obcował, bo z ludźmi on obcuje non-stop i on jest bardzo towarzyski i e, uwielbia ludzi i tak dalej, ale no co innego, wiecie, przebywać z ludźmi, a co innego zostawić po prostu go na kilka godzin z inną osobą niż my. Ale zobaczymy, jak to będzie. Dostałam od Was bardzo dużo wsparcia na Instagramie, po tym jak to wszystko opowiedziałam, także bardzo Wam dziękuję. Ja Wam teraz bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak będziecie w Mediolanie, to uważam, że naprawdę Dimac jest miejscem wartym odwiedzenia, jeżeli oczywiście chcecie zrobić zakupy. Ja Wam teraz życzę cudownego dnia, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!